Tradycyjnie już szóstego stycznia w uroczystość Objawienia Pańskiego spod Bazyliki Katedralnej w Tarnowie wyruszy pochód Trzech Króli. To już ósma edycja tego wydarzenia. Pochód przejdzie ulicami Katedralną, Rynkiem, Wekselarską, Bramą Pilzneńską, Wałową, Targową i Bernardyńską do Ogrodu Ojców Bernardynów, gdzie znajduje się żywa szopka.
Bezpośrednio po mszy świętej o dwunastej celebrowanej w Bazylice Katedralnej i przejdzie ulicami Wałową, Targową, Bernardyńską i zakończy się w ogrodzie Ojców Bernardynów. Serdecznie zapraszamy do udziału w tym marszu przede wszystkim rodziny z dziećmi, aby wspólnie przy śpiewie kolęd dać świadectwo o tej radości, którą przy, i zbawieniu, które dla całego świata przyniósł Jezus Chrystus.
Pochód ruszy około godziny trzynastej spod Bazyliki Katedralnej.